Witam, mam na imię Krzysztof Lastowski. Pracuję tutaj już sześć lat. Zacząłem w dwa tysiące trzynastym roku w lutym przez Covebo i tak do tej pory również przez Covebo. Zaczynałem na dziale tray handlingu, potem przeszedłem na dystrybucję i do tej pory pracuję na dystrybucji już jako furman. Pracując jako furman dystrybucji jestem odpowiedzialny głównie za pracę ludzi, oczywiście również za ich bezpieczeństwo. Yy, Przygotowujemy kwiaty do wysyłki teoretycznie. Przejeżdżają one przez bandy, zajeżdżają na, na konkretne bandy, na lokacje, które roznoszą ludzie potem na konkretne wózki. Ja dbam o bezpieczeństwo pracy i o tempo pracy na dziale dystrybucji. Zaczynając swoją współpracę z Covebo od samego początku, zarówno jak i z Florensis, z Covebo współpraca układała się bardzo dobrze. Z koordynatorami, jak i z Vincentem czy z Dzikiem na Florensis cały czas byliśmy w kontakcie. Także nie było żadnego problemu. Praca i ta atmosfera na, na firmie bardzo dobrze od samego początku.